Test na koronę. Kogo my tu mamy? Dawid Lisowski. Dzielny pacjent. Dawid, stajesz przed wyzwaniem kibiców Korony. Mamy dla ciebie 20 pytań. Dobrze się zastanów. Jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy.
Jakiej drużynie kibicowałeś, będąc w wieku 7 lat?
W wieku 7 lat kibicowałem Koronie Kielce.
Który Lisowski jest lepszy?
Obaj jesteśmy dobrzy, raz jednemu wyjdzie lepiej, raz drugiemu.
Disco polo czy rap?
Rap.
Melodramat czy komedia romantyczna?
Komedia romantyczna.
Mecz Ligi Mistrzów w barwach Korony czy na Mistrzostwach Świata dla reprezentacji Polski?
Mecz Korony Kielce w barwach Korony już był, więc w reprezentacji.
Wolisz wystąpić w meczu rezerw czy siedzieć na ławce pierwszego zespołu?
Wystąpić w meczu rezerw.
Awantura na boisku między piłkarzami. Stoisz z boku czy bierzesz udział?
Biorę udział.
Który z piłkarzy Korony jest z techniką na bakier?
Jakub Rybus.
Tomasz Lisowski czy Kamil Sylwestrzak?
Tomasz Lisowski.
Trener, u którego poczyniłeś największy postęp.
Trener Kamil Kuzera.
Najlepszy jajcarz w szatni Korony.
Grzesiu Szymusik.
Czy lubisz oprawy pirotechniczne podczas meczów?
Tak.
Wolisz trening na siłowni czy bieganie po lesie?
Trening na siłowni.
Obóz z Koroną czy wakacje z dziewczyną?
Obóz z Koroną.
Hiszpańska finezja czy angielska brutalność? Gdzie prędzej byś się odnalazł?
Hiszpańska finezja.
Pizza, kebab czy sałatka warzywna?
Pizza.
Którego bramkarza Korony najłatwiej pokonać?
Marceliego.
Piłkarski wzór z dzieciństwa.
Mbappé.
Z czego byłeś lepszy? Fizyka czy chemia?
Chemia.
Kto wygra najbliższy mecz?
Korona Kielce.
Test zakończony. Otrzymujesz pozytywny wynik na obecność korony we krwi. Witaj w żółto-czerwonej społeczności.
Dziękuję bardzo za pytania i pozdrawiam kieleckich kibiców.